Witam wszystkich, ja jestem Lorak, to jest kolejny odcinek na naszym kanale, czyli kolejny odcinek z serii Urbex. Dzisiaj zapraszam Was do opuszczonego mauzoleum Mielochów. Zostały one zbudowane w 1934 roku i mieścił się tam grobowiec jednego właśnie pana z tamtego rodu Mielochów. Obecnie został ten grobowiec Mielochów przeniesiony na poznańskie Junikowo, także no, nie ma już tam w środku żadnej... Nikt tam nie spoczywa, nie ma tam żadnych ciał, ale my dla was to nagramy. Widzicie, jak to się prezentuje. Także za chwilę wam pokażemy to z bliska. Tak to się prezentuje wszystko z bliska. Ładna kopuła na górze. Filary kojarzące mi się trochę ze sztuką antyczną.
No.
No i co?
Spróbujemy wejść do środka może.
Nie wiem, czy nam się uda wejść do środka, ale pokażę wam to ogólnie z każdej strony dostępnej. O, zobaczcie w środku, jak to wygląda. No, dość ciekawa budowla. Mi się tam podoba. O, jest tutaj okno, z które wam zaświecę i będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wszystko tam wygląda. Ale w środku nic nie ma ciekawego. Naprawdę fajnie się to prezentuje. No. Były takie kafelki, no pokazywałem już. Znajdujemy się nad poznańską Maltą. Jeżeli ktoś chce sobie to zobaczyć, no to po prostu może sobie tutaj przyjechać i to zobaczyć z bliska.